Obsypujemy marchew, chociaż tak naprawdę głównie to wyrywamy chwasty z międzyrzędzi. Zobaczcie, tutaj będzie jeszcze materiał na kanale, ale ładnie dwie dawki wzięły niektóre chwasty, ale niektóre niestety tam z tamtej części, tak jak powój, przytulia, no niestety zabiły mocno te międzyrzędzia i nawet między marchwią. No tego jakoś metrybuzyna nie chciała wziąć, ale staramy się robić tutaj obsypnikiem. Tak wygląda przed, a tutaj tak wygląda po. Wczoraj była lekka burza, także troszeczkę wilgoci jest. I teraz myślę, że jak zruszymy te międzyrzędzia, to, to marchew ruszy tak pełną parą. Pogoda ma być ciepła, także myślę, że powinna sobie rosnąć. Tutaj wyrwę, to będzie dla królików. Na razie marchew jest takiej wielkości.